Nie zapominajmy, komu zawdzięczamy tunel w Świnoujściu. W obliczu obecnych debat warto przypomnieć fakty. To właśnie Joachim Brudziński z Prawa i Sprawiedliwości był politycznym inicjatorem budowy tunelu w Świnoujściu, jednej z najważniejszych inwestycji infrastrukturalnych ostatnich lat w regionie. To PiS doprowadził tę inwestycję do finału, skutecznie pozyskując środki i nadzorując realizację projektu od decyzji po wbicie pierwszej łopaty. Nie można też pominąć lokalnego zaangażowania. Prezydent Janusz Żmurkiewicz oraz jego zastępczyni Barbara Michalska odegrali kluczową rolę w dopilnowaniu szczegółów i codziennej koordynacji inwestycji. Dzięki wspólnemu wysiłkowi rządu i samorządu dziś mieszkańcy Świnoujścia nie muszą już czekać w kolejce na prom. Warto o tym pamiętać, zwłaszcza teraz, gdy różne środowiska próbują przypisać sobie zasługi. Fakty są jednoznaczne.